Zmodernizowany ostatnio przejazd Podlaski, ten drugi. Kiedyś był KOB. Już się zamykają rogatki. Dzisiaj są bombardiery i drągi od Kombudu chyba. Coś tam będzie z jakiejś strony jechać. Dzwony może było słychać, ale nie wiem. Na pewno się rogatki zamknęły. Tutaj nowa nastawnia, stara jest rozrebierana. Już wywalają stare urządzenia. Dzisiaj, no, rozbiórkę się prowadzi. Nowe karzełki. O tam se stoją już. Jest chłodno, powiem. Stare naprężacze do pędni. No, nie to, tylko rolki do pędni, nie są to naprężacze, przepraszam. Naprężacze to są koło nastawni, tam leżały. Kawał historii. Dawnia fabryka mydli w Białej. Dalej rolki. I ostała się jakaś pędnia. Jeszcze tutaj są stare słupy od trakcji. Licznik osi. Kozioł oporowy. Trakcja nowa. O, jedzie skład chyba. Mickiewicz lub Starzyński. Tu sobie może od razu sobie nagra się coś. Dawna skrzynka. Już widać tam te reflektory. Chyba to albo jest kibel, albo osobowy, albo zmodernizowany kibel. Ale już patrzę, to chyba jest jakiś zmodernizowany chyba. No. Kibel. AL chyba. Ach, bywa. Dawne czasy minęły. Teraz nowe wszystko, bombardiery, wszystko, liczniki osi. Ach, jeszcze tutaj taki szybki nagrania. Sprzedam pewnie. Nie, tutaj były semafory świetlne, nie kształtówki. Więc nie wiem po co to, a tutaj nadal po tym.
O! Ciekawostka. Tutaj jest niezły czujnik do tego. <laughs> Wymontowany pewnie. I pewnie jeszcze w dzień publikacji wezmę tutaj, wrzucę ten film. Będzie przynajmniej aktualne. Tutaj były też krzaki jeszcze w lato, ale już nie ma. No i to wszystko. I pa.